Kupiłeś dzika, tak?
Kupiłem.
Zobaczymy, czy będziesz dzik po ostatniej rundzie w meczu.
Rotate to A.
<laughs> Jak wydał polecenie!
No i dobra, cyk, pyk. Mówię, mam na klucz, ale mówię, dobra, sprzedam ją. Sprzedałem ją, stary, mam dwie dyszki. I wiesz, co teraz sobie pomyślałem?
Że mi dosz te dwie dyszki. <laughs>
Jedną z dwóch opcji właśnie. Zobacz na żółtego, co robi. <laughs>
No chyba jakoś nutka mu leci i chyba coś tam rysuje do niej, wiesz?
No a ty go zmutowałeś?
No!
A, no to puścił muzykę, no.
Co ty gadasz?
Słyszysz czy nie? Pana fioletowego. A to okrutne jest. O! No, no, no.
Boys, let's go, boys.
Nie chciałem!
O! IWT! To jest piosenka Jamala.
Nice, guys.
Już harczy.
Harczy, no. Tam mu się poli ten mikrofon chyba. Wychyla. Nice.
Stary, ja tę grę przeszedłem 3 razy. Master tej gierki, czaisz?
Long, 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 long.
Ach, cycu, standard, awkę wziął i ucieka.
Ej, to się fajnie zaczyna ten kawałek, teraz na poważnie, nie?
Ja to ci tak słyszę pół na pół, nie? Bo tutaj DJ. Cześć, zmień głośność, którego ściszę, cholera.
Nie, a to już się fajnie zaczynało. To jak dropnie, stary, to było go szyby powybijać.
<laughs> Chyba zaczęli grać Anubisa właśnie jak Modena też grał z nami, nie?
I co, nie pasuje ci to?
Bo...
<laughs>
Absolutnie, absolutnie. <laughs> Wolałbym Harry'ego Maguire'a mieć u siebie w drużynie niż Rüdigera.
Ja bym wolał Harry'ego Pottera niż Harry'ego Maguire'a.
Na szpicy.
<laughs> Z szczupakiem.
Na miotle by tam gonił.
<laughs> Tylko by strzelał szczupakiem. Młodym okoniem.
O.
No zobaczymy, jak ten mak będzie chodził tutaj. Może ten skin jest dopasowany do mapy, do danej mapy. Ale mi się zmieniło na nóż, stary, z wrażenia. Mak, palma. No w sumie tu są palmy. No tak, nie pomyślałem.
Ach.
Ktoś głowę ma. To nie są silvery, Stefan. Plecy, co?
Próbuj na E.
Kill kill kill.
Co on gadał?
Nie wiem. Brawo. W formie jesteś.
No stary, muszę zaimponować tej dziewczynie, co wczoraj pogadali z nią.
A, dropnąłbyś tylko?
Muszę jej wysłać filmik. Wytnę sobie te 3K, wyślę jej, powiem, że to dla niej.
O.
<laughs> Jak myślisz? Spodoba jej się?
Myślę, że nie, ale...
No, ale ja rozumiem, twoja szczerość jest na tyle tutaj konkretna, że myślę, że możemy za to wypić.
Oh my man.
Dobrze, że... Znaczy dobrze, niedobrze. Że jest ta taka trzy komendy, trzy są tak jakby trzy razy możesz jakiś dialog powiedzieć i koniec, bo ja bym cały czas chyba.
<laughs> Ja też.
Zadałeś mi coś?
No pewnie.
Żółtemu od nich?
No.
Ile?
93.
A ja 3.
Nie no, żartuję, nic mu nie wziąłem.
Ja też.
<laughs> Obaj się okłamali, ale tak w granicy dozwolonego damage'a.
Tak jest.
Ale jeszcze cicho słychać, mega.
Co ty gadasz?
Chyba ci się mikrofon zepsuł. <laughs>
Nie, ty mnie fejkujesz pewnie, nie?
Plecy masz. Ale to chodzi, ejsik.
Nice.
No cóż, za dziewczyną marzeń trzeba gonić, choćby na koniec świata jeszcze dali.
<laughs>
<laughs> Jestem zmotywowany, by jej wysłać co nieco.
Pisz jej tam, czy gro dzisiaj.
Tam jest w planach pewne spotkanie gdzieś na łączach.
W połowie drogi gdzieś
A, gdzieś tam na midzie w wodzie. Jest death, jest smoke.
jest ninja.
Tak, nożem machu.
Nice.
Brawo. A ty masz głośną i cichą, czy tylko głośną?
No jeszcze pośrednią.
Aha, fajnie masz.
A, dodałem sobie wszystkie, jakie były.